Na polskim trójkącie historia się plecie. Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty. Jest miłość, jest zdrada, przyjaźnie, kłopoty. Są ludzie zwyczajni, co mają marzenia, lecz miejsce to często ludzkie losy zmienia. Włącz radio i słuchaj, wśród historii wielu odnajdziesz i siebie, drogi przyjacielu, na polskim trójkącie.
No, y, w tym ogrodzie to jest przecudnie.
No, ty słuchajcie, napijmy się, przyjdą, to będzie gorzej grać.
Zieleni mnóstwo.
Dobra, to ja przyniosę
Te krzewy masz
O,
kiełbaski. O.
przepiękne.
proszę, zobacz.
Czekaj.
Cykady na
Na
Te kwiaty, tych, tych
cykladach,
cykladach
kwiatów tyle, że...
nocą gwiazdy spadają.
Słuchamy, słuchamy.
Coś takiego.
i dyskoteka.
Ja nie wiedziałem, że umiesz śpiewać.
A?
Jura, kochanie, jesteś wspaniała.
Ja, ja nie wiedziałem, że ty umiesz śpiewać.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A jeszcze, jeszcze nie, o mnie nie wiesz wielu rzeczy.
Ty wiesz, kto piosenkę tą śpiewał?
Nie.
Pani Jackowska.
No dokładnie.
Ale że Kora?
A jak mam na nazwisko?
Że Kora, no. A skąd ty wiesz?
No wiedziałem, że nazywa się Kora, ale nie wiedziałem, że miała nazwisko.
No to świetnie, chuj młody, zaimponowałeś mi.
Myślałem, że to... Ja myślałem, że jest jak Cher.
Dawaj, dawaj.
I tak w ogóle na temat cykad, to są te wasze?
No, drą się jak w obłędzie. Podobno w tym roku nałożyły się dwa rzuty wieloletnich. Tych, co wyłażą co trzynaście lat i tych, co siedemnaście.
A ja tak lecę. Ej, uwaga!
A do tego te doroczne. I tak jest już lepiej, a u nas na jardzie to jakby szarańca oblepiła drzewa i trawy.
I do tego te doroczne są podobno bardzo skoczne.
A jest. Krzysiek, ty już nie...
I dziury robią w ogrodzie.
A, a, to, a, a to akurat dla ziemi dobrze.
Kurde. Dla ziemi dobrze.
Przewietrza się.
Mhm, przewietrzysz.
A on fakt, czemu?
A więc, Krys, wiesz, że tak brzmi samiec?
Że co? Jaki samiec?
No ten cykadowy. To samce wydają te dźwięki, żeby zwabić samicę. Tak brzmi, przyjacielu muzyku, pieśń zalotna.
Chyba V.
Ja pierniczę, Peter, jak dla mnie to ta zalotna symfonia jest trochę jednostajna i za długa. To co? Z nudów wygooglowałeś?
A co było robić, jak Majka była w Polsce? Trąbili o tych cykadach we wszystkich newsach, a że swoją drogą poszperałem sieci, to fakt.
<laughs> To długo jeszcze te samce będą tak się zalecać, znaczy drzeć?
Do końca, do końca sierpnia to te coroczne. Z wieloletnimi jesteśmy done. Na następne trzynaście lat.
No, to ja już tego pewnie nie dożyję.
Ej, przestań, dobra, bo ci się spieszy.
Adamo!
Co tam?
Leć do domu po serwetki, dobra?
Okej.
Są na blacie w kuchni.
Młody to...
Okej, okej.
Dzięki.
A w ogóle, zanim pójdę, powiem wam to. Jak byłem mały, to myślałem, że cykady gryzą, bo wiecie, u nas też są i są takie wielkie.
No, no, nawet rękę mogę ci odgryźć.
No, na pewno nogę, jak na niej zaraz nie skoczysz po te serwetki. A jak nie cykady, to ciotka Agnieszka cię zagryzie.
A ty, o, to nie, ryzykować nie będę.
Taka zła.
Idę po te niezbędne serwetki.
No to... I to szybciutko. Piotrek, weź worek z lodem i wsyp do tego czerwonego kulera, bo nam się piwo zagrzeje.
Młody się nadał, co? Pomaga, nie?
Jakby ci to powiedzieć? Popchniesz, to pomoże, ale żeby tak z własnej inicjatywy, to niekoniecznie. Codziennie siedzi w ogrodzie i szkicuje.
No nie wiem, czy bym stolerował w domu artystę.
No raczej. <laughs> Jednemu artyście to prawie gębę przyłożyć, pamiętasz?
Bo Majkę mi wyrywał. To nie zdzierżyłem.
O, dzień dobry, dzień dobry.
Ależ dzień dobry, dziewczyny, dzień dobry panią.
Witamy, witamy proszę panie.
Ty zobacz, jak pięknie
Cześć
Cudnie,
wyglądają.
dziewczyny.
cudnie.
No.
Mama z Majką w kuchni kroją owoce. Jak chcecie pomóc, to zapraszam.
Jak chcecie pomóc?
Agnieszko, to dla ciebie czerwone wino francuskie.
Tak.
Czerwone wino.
O, dziękuję bardzo.
Francuskie.
Ja przyniosłam Krysy Prosecco, bo jak włoski wnuk, to włoskie wino, co nie?
No tak.
Oj, potrzebny mamie kieliszeczek. Także Dagmara, zarządź tym winem, dobrze? Proszę cię.
Dokładnie.
Już się robi.
Ja, ja to od Sabiny, proszę.
Ależ macie piękny ten ogród, jaki wielki. A ta gra refleksów świetlnych to po prostu wymarzony klimat do tworzenia.
Ach, te refleksy świetlne, no po prostu.
A ty, Sabina, co pijesz?
Nie ma.
Ja jeszcze nie wiem, moment. Wody poproszę, ale gazowanej, jeśli jest oczywiście.
Lepiej się wódki na...
O, jak dobrze cię widzieć, Sabina. W końcu mamy szansę się spotkać u mojej córki w domu.
Ja również się cieszę.
I u zięcia. Witam serdecznie.
Dobrze wyglądasz, Krzysztof. A jak się czujesz?
A, twój mąż jest cudotwórcą. Czuję się jak nowonarodzony.
Hmm, miło to słyszeć.
I przy okazji bardzo ci dziękuję za pomoc.
Ależ to drobiazg. Przecież to nie ja cię operowałam.
A, tak, ale dzięki tobie wszystko odbyło się w ekspresowym tempie. Szkoda tylko, że doktor Patel nie mógł do nas wstąpić.
No, ja wiem, jest jak zwykle na dyżurze.
Hmm, nie ma co, robotny chłopak.
Słyszałeś?
Mój mąż jest dosłownie rozrywany, bo tak to już jest ze świetnymi fachowcami, Dagmaro.
<laughs> Ależ oczywiście, oczywiście. Przecież nic innego nie mówię.
Dagmara i Sabina, pomóżcie mi z tym talerzem, proszę.
To już się robi.
A gdzie Leo?
Daj tą sałatę. A Leo nieaktualny.
Witaj, Majko. Pięknie wyglądasz. Gdzie się tak opaliłaś?
Nad Biebrzą.
Excuse-moi?
Właśnie wróciłam z Polski, z Białegostoku, a konkretnie z Moniek.
Z Moniek? To taka miejscowość naprawdę istnieje?
Piotrek, napijmy się.
Nie
Zobacz.
Bo ja myślałam, że występuje tylko w dowcipach, tak jak Wąchock.
Sabina, ogarnij się. Wąchock też jest. Pisałam kiedyś z chłopakiem stamtąd.
Ojej, przepraszam za to faux pas.
No cześć, młody człowieku. Jak się masz?
Dzień dobry. Dzień dobry, pani Dagmaro i pani...
Sabina, pewnie nie pamiętasz mnie, ale widzieliśmy się na weselu twojej babci.
A, no tak. Nie wiem, to znaczy... A, skuza, muszę odebrać, ojciec dzwoni.
To pozdrów go od nas.
Ode mnie nie.
Pozdrowie. Ciao, papa.
Ciao, filiolo. Świętujecie czwartego lipca.
E, tak, w ogrodzie u cioci Agnieszki i Krzyśka.
Babcia też jest?
Babcia i pani Majka z mężem, a teraz jeszcze przyszła ta Dagmara i pani Sabina. E, masz pozdrowienia.
Podziękuj i też pozdrów. Yy, słyszą nas?
E, nie wiem, chyba nie.
To idź gdzieś na bok na wszelki wypadek.
No dobra. No, już jestem sam, co się stało.
Rozmawiałem z twoją Emmą.
Che cosa perché?
To znaczy dlaczego? Musiałem, bo ty nie jesteś uprzejmy zadzwonić do dziewczyny, której zrobiłeś dziecko.
E, musiałeś? Mówiłem, żebyś się nie wtrącał w moje życie.
Dość. Emma ma w środę appointment do lekarza, więc żądam, żebyś się zachował jak dorosły facet, zadzwonił i przekonał ją do urodzenia twojego dziecka.
Aha, bo co mi zrobisz, niedzielny tatusiu?
Nie każ mi myśleć, że jesteś nieodpowiedzialnym draniem, Adamo.
Wiesz co, dlaczego ty mi to robisz?
Co się dzieje? Do kogo mówisz takim podniesionym głosem?
Halo? Adamo? Jesteś tam?
Ech, już nic, nic. To naprawdę nic ważnego, babciu.
Ale wydajesz się zdenerwowany.
A to przez te okropne cykady.
Cykady mówisz. No dobrze. Chodź jeść, bo karkówka już zdjęta z gryla.
Słuchajcie, słuchajcie, kochani.
No właśnie, dajcie jej powiedzieć.
Każdy sobie nakłada mięcha ile chce, dobra?
Dobrze.
Bierzcie surówki, A szaszłyki już dochodzą.
Dobrze, dobrze.
Sam robiłem.
Ale wszystko pachnie.
Wszystko pyszne, sam robiłem, ale to znaczy ona robiła, nie?
Z warzywami.
Piotrek, sprawdź, czy wszyscy mają pełne szkło, bo chcę wznieść toast.
Nie, no
Się robi, szefie. To, drogie panie, po kolei. Dagmara dolać?
Dolej, dolej.
Do usług.
No.
Sabina. Ty, ty wino czy zmrożoną wódeczkę?
O, gdybyś był tak uprzejmy, to wody poproszę.
Najlepiej we wódeczkę.
Nie, nie, wody poproszę.
Wod- Wody przez O? A dlaczego?
<laughs> Jaki dowcipny. Wody przez O. Ha, ha, ha.
Daj jej kielicha, to się może wreszcie przestanie tak spinać.
Wody przez A mówiłem, kielicha, trzeba,
To ja już,
No dobrze.
To ja już nie wiem, co mam lać.
Dobrze, niech będzie trochę wina, tylko tego francuskiego, które przyniosłam.
Francuskiego.
Agnieszka, a gdzie jest to czerwone Sabiny?
Hmm? No przecież koło mnie.
To tobie dolać też?
Nie, ja mam. Majce wlej.
Mm, ale nie wino. Ja chcę szata.
Ale jak to szata? Majusia, to ja mam być designated driver?
No, przynajmniej będziesz pożyteczny.
No, grubo.
Pożyteczny grubo, nie?
Śmiej.
Zobacz.
Pani Krystyno, pani
A co, jak się
No, ale
Krystyno, co podać?
Ja zostanę przy Prosecco. Pyszne takie wino.
No, no proszę. No
A ty Adamowej sobie piwo z kulera.
A już wziąłem.
Ale to już będzie drugie.
No.
Ma dwadzieścia lat, może pić. A teraz proszę o ciszę, bo będzie toast.
Chris, będę nie takie długie jak u Gruzinów, bo nam się trunki zagotują.
Na coś się zapowiada.
Dobra, dajcie mu
Dobra, dobra.
Słuchamy.
A jak wszyscy wiemy, czwartego lipca to urodziny Ameryki.
E, Krzysiek.
A musi się wtrącać?
Tak, muszę się wtrącić, bo chciałbym coś powiedzieć, więc daj mi coś dodać.
No to- No dobra, Dobra. Proszę cię bardzo.
Proszę o uwagę. Independence Day.
Mhm.
W tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku Kongres Stanów Zjednoczonych ustanowił czwartego lipca dniem wolnym od pracy bez wynagrodzenia dla urzędników federalnych. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku zmieniono prawo przyznające im wynagrodzenie za dzień wolny od pracy.
Długo czekali.
Panu już dziękuję.
No.
Dziękujemy.
Ale
O tak, dziękujemy.
Ale, ale,
Ale więcej tu jest.
Nie, nie.
My historię znamy. A ty się douczaj, ale po cichu.
No
Krzysiu, kontynuuj.
Bardzo dobrze.
Jak już wiemy od Adamów, właśnie obchodzimy Independence Day. Ale słuchajcie, nie, teraz tak troszkę. Słuchajcie, spotkanie z wami to dla mnie wielka radość, bo, bo jeszcze niedawno myślałem, że nie dożyję.
A, Co ty opowiadasz?
A, łatwo wam tak powiedzieć.
Co ty opowiadasz, Krzysztof?
Dobra, dobra. Mówcie co chcecie, ale otarcie się o, może nawet o śmierć, trochę porządkuje hierarchię wartości.
A, dobra, i mam coś do powiedzenia. Przede wszystkim chcę podziękować mojej Agnieszce. A za determinację i desperację, z jaką zawalczyła o moje zdrowie, a może nawet życie. Kocham cię, Agnieszka. Majce i Piotrowi za wieloletnią przyjaźń.
Chris, daj spokój.
Sabinie za życzliwą i błyskawiczną pomoc.
Ależ nie ma o czym mówić, Krzysztof.
I wiadomo, Dagmarze za, jak to powiedzieć, za dobry wpływ na moją teściową.
Hmm. Z przyjemnością.
A mówiąc serio, a słuchajcie kochani, a mówiąc serio, Krystyna, to fajnie, że jesteś z nami, wiesz.
O.
Dziękuję ci.
O, jakie to miłe.
Fajne.
Co prawda nie ma z nami Adama, ale jemu też dziękuję za pewną męską rozmowę. Adamo, a ciebie, ciebie zobowiązuję do przekazania twojemu ojcu moich podziękowań.
No jasne.
No i jeszcze sobie, bo sobie też mam zamiar podziękować. Za to, że się nie poddałem.
Brawo!
Krzysztof, to było bardzo ładne.
No, naprawdę.
No, dziękuję.
Bardzo, bardzo.
No, żeby nie było tak poważnie, to jeszcze wierszyk napisałem.
No.
No gdzie, słuchajcie, gdzie, gdzie ja go... O, o, o jest. Moi drodzy, oto puenta. Niech ją każdy zapamięta. Przyjaźń ważna, no i zdrowie, bo bez zdrowia już po tobie. No i jeszcze to wam powiem, chciałem podziękować sobie. Jestem silny jak cholera, choć pielucha mi doskwiera.
Brawo, Krzysztof, brawo.
A dziękuję wam, kochani, dziękuję. To dla mnie...
Szaszłyki doszły.
Ja chcę, ja chcę.
Ja biorę tego z kurczakiem.
No to proszę bardzo.
Majeczko, chodź ze mną do kuchni, przyniesiemy owoce.
Okej.
Dzięki.
Na tych talerzach zabieramy?
Czekaj, chcę cię zapytać, co ty jesteś taka cięta na Piotrka?
A daj spokój, wszystko jest nie tak.
No co tym razem? Była żona czy bliźniaczki?
Jego nieżyjąca siostra.
No z zagrobu ci do piekła? Żartuję. No mów, o co kaman.
Ta Marysia zapisała w spadku Piotrkowi działkę pod Krakowem i kupę pieniędzy.
No to chyba dobrze, nie?
Ale postawiła warunek, że on może to wszystko dostać, jak wróci do Polski, jak będzie tam mieszkał.
Hmm. O kurde. No i co teraz?
A no właśnie nie wiem, ale coś czuję, że on się waha.
A gadaliście o tym?
Nie, bo ja się boję, że on się jednak na to połakomi.
No coś ty, przecież on by ci tego nie zrobił.
A skąd wiesz?
No, tak po prawdzie to nie wiem, ale No bo ty nie bierzesz pod uwagę powrotu do Polski.
Absolutnie nie.
A jeśli Maciek będzie chciał jednak tam żyć?
Nie wiem. Na razie to wszystko mnie naprawdę przerasta.
Słuchaj, a może chcesz, żeby Krzysiek z Piotrkiem pogadał?
Nie wiem. Dawaj te owoce, wracamy do nich.
Tak, mówiłem, że tak będzie.
Tego!
Mówiłem, że tak będzie.
Jak zapamiętam, to jutro opowiem ten dowcip Jaśkowi.
No
Bardzo dobrze, pozdrów go od nas.
Proszę pozdrowić Jaśka ode mnie.
i ode
I ode mnie, i ode
No tak,
mnie.
mnie też, proszę.
pewnie, że tak.
Moment, moment, a to znacie?
I ode mnie.
Kiedy mężczyzna mówi do rzeczy?
Mm?
No.
Kiedy otwiera szafę?
Kiedy?
No, jak to, do, jak to
No, no naprawdę, no naprawdę?
A jeszcze ja!
dobrze, jak, jak to dobrze, że nie mam szafy w domu.
To, to teraz, to teraz uważajcie, drogie panie.
O.
Mówi żona do męża. W Krakowie moja matka miała idiotyczną przygodę. Coś podobnego, a ja myślałem, że ty się urodziłaś w Białymstoku.
Co?
A, no tak, bardzo fajny dowcip, nie?
Nie kumam.
No.
Nie trafiłeś, drogi panie, bo ja mieszkałam w Białymstoku, ale urodziłam się w Warszawie.
Ależ to przecież nie o tobie, Majusia. Ale jak to w Warszawie? Nigdy nie mówiłaś.
Bo nigdy nie pytałeś.
Słuchajcie, częstujcie się
Peter,
Kto pyta, nie błądzi.
jeszcze. Częstujcie się.
Peter,
Jesteśmy tak najedzeni.
Może, może
Peter, lepiej chodź ze mną do garażu,
A,
No, jak smakuje.
pospreję na komary, bo nas zaraz zeżrą.
Okej, no to idziemy. A masz
Agnieszka,
A?
dla mnie też?
Agnieszka, chyba czas na słodkie, co?
Jasne. Dziewczyny, pomożecie przynieść?
No pewnie, jasne.
Jasne. No to chodźmy.
No i zostaliśmy sami, pani Sabino.
Owszem. Ten szkic na sztaludze to twój, prawda?
W tej rodzinie tylko ja maluję.
Tak, wiem. Ja też jestem malarką.
O, non lo sapevo.
Włoskiego akurat nie znam.
A, nie wiedziałem.
Francuski, angielski, trochę hiszpański, no i oczywiście polski.
A, ale mi chodziło o to, że nie wiedziałem, że pani jest też artystką.
Ach, ach tak, rozumiem. No jestem, jestem. Preferujesz akryl czy olej?
A tak na razie eksperymentuję. Też lubię się trochę pobawić pastelami.
Chętnie obejrzałabym jakieś twoje prace.
Ech, niestety wszystkie zostawiłem w domu, ale jak tylko tutaj coś skończę, to z przyjemnością pani pokażę.
Wspaniale, już nie mogę się doczekać. A a propos domu, to Florencja i w ogóle Włochy. Podobnie zresztą jak Francja, to wymarzone miejsce dla takich ludzi jak my. To jesteś tu pewnie tylko na wakacje.
Eee, zobaczymy. Tak naprawdę to jeszcze się zastanawiam.
O, wracają panie z ciastami. Pomóc? Pomóc wam?
Ja się znów wywinęła od roboty.
Oj, tam wiesz, jak zawsze.
Teraz pytasz? Za późno się obudziłaś.
No przepraszam, ale młody artysta mnie zatrzymał. Mieliśmy bardzo zajmującą rozmowę.
Mam nadzieję, że pamiętasz, o co ci prosiłam.
No wiesz?
A Krzysiek i Piotr jeszcze w tym garażu? Adamo, leć po nich.
No już lecę.
Agnieszka, chyba trochę przesadzasz z tak ostrym traktowaniem Adamu.
Mamo, wiesz dobrze dlaczego.
No tak, ale to, to jeszcze dzieciak.
Bez przesady. Piwo może pić, to chyba dorosły.
Piwa to on naważył.
Agnieszka.
Dziewczyny, dajcie spokój. Szkoda życia na użeranie się, szczególnie z cudzymi problemami.
Tym bardziej, że nigdy nie wiadomo, co u kogo naprawdę w trawie piszczy. A w dodatku życie nie jest czarno-białe.
Bo chyba tak jest, że ludzie mają tendencję do zmieniania nie siebie, a drugiego człowieka.
No już jesteśmy, to kto kogo chce zmieniać?
Właśnie.
A nic, taka nam się tu dyskusja rozwija.
No ale o czym dokładnie?
Mm. O podejściu do życia dokładnie.
Mogę powiedzieć na swoim przykładzie, że jak ja się jakoś zaczęłam zmieniać, to i wokół mnie zrobiło się inaczej.
Mm, lepiej.
Mm, oczywiście, że lepiej i lżej.
Mm, to chyba dobrze.
To prawda, mamo.
Ale to nie jest łatwe.
Ja tam się mogę zmienić w każdej chwili.
Jasne, oczywiście, ty to potrafisz.
Wiecie co? Coś w tym jest, bo moje życie stało się dużo łatwiejsze, jak naprawdę zajęłam się sobą, a nie próbą zmieniania zachowań ludzi wokół mnie, głównie tych najbliższych.
No. I to nie tylko dotyczy mężów, ale i rodziców, i teściowych.
No tak.
No i dzieci.
Faktycznie, dzieci też. I moich, i twoich, Peter. Co nie?
Twoich może tak. Nikt z was nie ma takiego problemu z córką jak ja.
O, jasne, oczywiście, ty masz największy problem.
Z tego, słuchajcie, wynika jeden wniosek, że wszyscy jak tu jesteśmy mamy do odrobienia potężną lekcję.
Tak. To prawda.
Tak. Zrezygnować z oczekiwań i zgodzić się na drugiego człowieka takiego, jakim jest.
Wysłuchali Państwo siedemdziesiątego drugiego odcinka Słuchowiska na Polskim Trójkącie. W słuchowisku wystąpili Ania Włoch jako Agnieszka Jackowska, Anna Czerwińska jako Majka Miłosierska, Renata Romanek jako Krystyna, Małgorzata Palka jako Dagmara Dower, Iwona Duszek jako Sabina Sabatier-Patel, Piotr Kukuła jako Krzysztof Jackowski, Jacek Pawlina jako Piotr Świętoch, Wojciech Włoch jako Adam, Szymon Koszałka jako Adamo Vicelli.
Scenariusz Małgorzata Błaszczuk i Ewa Figurski. Montaż i udźwiękowienie Jarosław Gołofit. Aranżacja dźwięków między scenami Jan Zieńko. Piosenkę tytułową do muzyki Jana Zieńki i słów Piotra Kukuły śpiewa Ania Włoch. W słuchowisku wykorzystano muzykę w wykonaniu Michała Mikusia-Niedźwiadka. Produkcja wydawnictwo Evergreen. Wcześniejsze odcinki słuchowiska na stronie internetowej wydawnictwo evergreen kropka com pod zakładką Słuchowisko, na stronie facebookowej na Polskim Trójkącie, na YouTube i wszędzie tam, gdzie słuchasz podcastów. Sponsorami tego odcinka byli doktor Arkadiusz Grochowski, Klinika Leczenia Bólu, sześć trzy zero trzy siedem dwa pięć osiem zero jeden, psychoterapeuta Lech Konrad Figurski, sześć trzy zero trzy trzy pięć szesnaście osiemdziesiąt sześć.